Hejka wszystkim, tu BunnyKarli i witam Was w Create a Sim. Tym razem postanowiłam stworzyć pewną postać i na celownik. Jakże tematycznie to brzmi, że tak powiem, wybrałam Jinx z League of Legends. Już dawno chciałam zrobić w The Sims jakąś postać z tej gry, ale nie było przy temu okazji. A teraz właśnie wyszedł nowy sezon serialu Arcane, który właśnie powstał na bazie tej gry i stwierdziłam, że to jest właśnie idealny moment, żeby się za to wziąć. Ale zacznijmy sobie od gry. Od dawna wiadomo, nawet mi, która wcześniej nigdy nie grałam, nie interesowała się w ogóle całym tym community szumem wokół ligi. Zdawałam sobie sprawę, że wzbudza ona w ludziach wiele emocji. Jedni ją nienawidzą, inni mówią, że to najgorsza gra na świecie, nic nie warta, nic sobą nie wnosi i takie tam. A drudzy kochają i nawalają w nią tyle czasu, godzin i w ogóle <laughs> są tak wkręceni. Ja osobiście nie należę do żadnej z tych przeze mnie przedstawionych grup. Raczej jestem dosyć pośrodku. Swoją przygodę z ligą zaczęłam, no można powiedzieć, jakieś prawie rok temu. Tak jest. Zaczęłam w nią grać, bo chciałam się przekonać, o co w tym wszystkim chodzi. Jak ta gra wygląda, dlaczego ludzie gadają o niej złe rzeczy, wiecie, że nigdy nie zagram w to i w to, bo to jest szkoda czasu i w ogóle. A że ja mam takie, że tak powiem, umysł recenzenta i w ogóle, no to właściwie czemu nie? No i się przekonałam. <laughs> Tak, przekonałam się i może nie jest to nic wybitnego. Wiecie, to jest tylko taka nawalanka w trybie online z innymi ludźmi w grupie trafiasz na dobrych czy złych i wiecie, ciągle się wkurzacie.
Ale powiem wam, że to wkręca właśnie. Za każdą cenę tam chcesz wygrać, wbić tą największą rangę, wiecie, i w ogóle. I właśnie to potrafi uzależniać, nie? To jest właśnie jak hazard i nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale tak mi się kojarzyło. <laughs> Przegrywasz mecz, to musisz zagrać jeszcze raz, aż w końcu wygrasz, osiągniesz to i dobijesz tą wyższą rangę, czy co tam. I jeśli wygrasz, to myślisz sobie, a mam dobrą pasę, idzie mi tak dobrze i lecę dalej. No i potem się okazuje, że jednak nie lecisz. <laughs> Spadasz w dół. I szczerze powiedziawszy, ja tak mam, jakkolwiek to śmiesznie nie brzmi, że <laughs> no niestety czuję właśnie tak, że jak wygrywam, to a dobra, jeszcze jeden meczyk i w ogóle, a one trwają czasem raz po 20 minut, raz po 40 i wiecie, i to się tak, no nie wiem, jakoś tam idzie i potem nawet jak przegram, a dobra, jeszcze jeden sobie strzelę i w ogóle, albo jak mi się nudzi, a dobra, strzelę sobie, pogram. Chociaż mam wiele innych gier, ale co tam, odpalimy sobie Lola i w ogóle. <laughs> A poza tym to nie wiedziałam, że ta gra ma jakiekolwiek uniwersum i okazuje się, że tak. Nie jestem pewna, czy było ono właśnie stworzone specjalnie pod serial, który wyszedł po raz pierwszy 2 lata temu, pierwszy sezon. Czy już było to, że tak powiem, zbudowane? Ja czytałam opisy tych postaci, ale wiecie, to zaczęłam grać parę miesięcy temu, prawie rok, więc tak nie jestem pewna, ale chyba się jeszcze bardziej w to wgłębię, <laughs> jakby to opisać. Tak, i dowiedziałam, ja zresztą o tym serialu dowiedziałam się parę tygodni wcześniej od nagrywania tego odcinka i powiem wam szczerze, że wkręciłam się. Po raz kolejny to powiem, ale wkręciłam się kompletnie w to uniwersum. Ba. Nawet obejrzałam sobie ostatnio Mistrzostwa Świata Ligi Legend, które akurat odbywały się w Londynie, gdzie ja mieszkam, rozumiecie to, na O2 Arena.
I niestety jak się o tym dowiedziałam, to chciałam kupić te bilety, tak trochę późno, 2 dni przed, ale okazały się strasznie drogie, normalnie 5 stówek, no to dla mnie to było za dużo. Stówkę bym jeszcze dała, tak? Bo chciałabym doświadczyć tego wszystkiego, zobaczyć, jak to wygląda, te rozgrywki e-sports właśnie w dzisiejszych czasach wyglądają. Ja nigdy na czymś takim nie byłam, a ja zawsze jestem ciekawa nowych rzeczy. Kurczę, myślę sobie, za 5 stów to chyba były te ostatnie najdroższe bilety i to w takim kijowym miejscu, na tej arenie. I dobra, oglądałam sobie na Twitchu to. Bardzo mi się podobało otwarcie, ponieważ grało tam Linkin Park, że tak powiem, w nowym składzie z wokalistką i wybrali, <laughs> ta firma Riot wybrała sobie main song jako Heavy is the Crown i ja uwielbiam tą sukienkę, piosenkę, <laughs> nie sukienkę. No po prostu na początku nie byłam, że tak powiem, do tego powrotu tego zespołu tak sceptycznie, wiecie, nie, coś mi tam nie grało, bo wiecie, Chester to taka, że tak powiem, ikona, nie? No ale dobra, wreszcie się przekonałam i ta piosenka tak mi siadła, że cały czas ją po prostu słuchałam. No, po prostu nie mogłam, nie? Nie mogłam, ciągle mi brzmiało w uszach i zarąbisty był ten występ, zarąbisty, aż szkoda, że mnie tam nie było, normalnie szlag mnie trafił, jak to oglądałam. <laughs> Ale ciekawe było, bo ci gracze to normalnie byli tacy spokojni, walczyli o ten piękny puchar, który normalnie lśnił na środku i ten, ale potem powiedzieli, że następna edycja będzie w Chinach. Ja myślę, o Boże, szkoda, kurczę, dlaczego kiedy coś się dzieje w Londynie, to mnie to, kurczę, zawsze omija. No i byłam wściekła. Smutno mi, powiedzmy tak. Wracając do tematu serialu. Pierwszy sezon obejrzałam tydzień temu. Tak jest, spuściłam sobie, bo nie miałam właściwie co robić na moim urlopie. Myślę sobie, a dobra, puszczę sobie, zobaczymy co tam. I okazało się, dostałam takiego szoka nawet po chyba pierwszym odcinku, że ten świat taki, są, że tak powiem, dwie połowy miasta. Jedna jest piękna, cudowna, bogata, no a druga to tam, wiecie, ubóstwo i w ogóle.
No i właśnie Jinx pochodzi z tego drugiego, co nie? Okazuje się, że jej siostrą jest Vi. <laughs> Ja w ogóle się tego nie spodziewałam. Może oni nie są, że tak powiem, spokrewnione krwią, nie jestem pewna. Może właśnie są przeszywanymi siostrami. No i to wokół nich właśnie się to kręci, cała historia. Jest jeszcze Caitlyn, którą też bardzo lubię. Vi to tak nie przepadam, ale jest nawet spoko. Caitlyn lubię, bo to jest taki mój typ postaci, wiecie, z takim pistoletem i ona w ogóle, ja wiem, że to pusto brzmi, ale wizualnie też mi pasuje. Jest taka w wiktoriańskim stylu, właśnie, o to chodzi, że ten serial, ja na początku myślałam, że to jest cyberpunk, taki nowoczesny i w ogóle, a tu się okazuje, że to jest steampunk. I ja lubię właśnie takie staroświeckie rzeczy, gdzie jest majsterkowanie, ma taki właśnie wiktoriański, trochę, nie wiem czy gotycki, ale właśnie bardziej wiktoriański, staroangielski styl, no cudeńko po prostu. No cyberpunk to nie jest, bo tam praktycznie nie ma elektroniki, oni coś tam majsterkują z tymi maszynami i w ogóle i o to chodzi, że mają tam jakiś kryształ i dzięki niemu próbują, że tak powiem, jak to się nazywa? Kurczę, aż mi stanęło w głowie. <laughs> Ulepszyć ten świat, o, powiedzmy, o. Więcej nie będę mówić, jak chcecie, to sobie obejrzyjcie, ale cała historia, no kurczę, wkręciłam się. Jeszcze był Ekko, ja go bardzo lubię. Jace w ogóle, ja pomijałam tą postać w grze, mnie w ogóle nie obchodziło. A tu zrobili z niego, nie dość, że niezłe ciacho, to <laughs> jeszcze no całkiem niezłego naukowca, że on ma coś naprawdę do powiedzenia jako jedna z głównych postaci. Jedyna postać, która mi się nie podobała, to ta dziewczyna, ja nie pamiętam, jak ona ma na imię. Mel? Chyba tak, ona jest jedną z kanclerzy. Ja nie wiem, po co ona tam jest, bo ona praktycznie nic nie robi, tylko mówi i tyle. No jest ukochaną Jace'a, no Heimerdinger to ja spoko, on jest taki słodki mimo <laughs> taki pluszaczek i w ogóle. O, ale mniejsza o to.
Ale moją chyba ulubioną postacią no chyba jest Jinx, no i Caitlyn. Tak bardziej się z tymi dwiema postaciami zespoliła. Drugi sezon nadszedł i ja po trzech odcinkach to ja jestem po prostu tak wkręcona. Ja po prostu, no, nie potrafię tego opisać, nie? Ja jestem w szoku, że mi się to tak podoba. Dawno mi się coś takiego nie podobało, bo ja ostatnim razem anime czy właśnie takie kreskówkowe rzeczy oglądałam ponad rok temu i miałam takiego bloka, a ten serial sprawił, że przestałam mieć. Taka jest moja opinia. Animacja, kreska, coś fantastycznego. Naprawdę mi się wszystko podobało. Akcja, jest dużo dymów, co nie, i w ogóle muzyka, cudeńko. Szczególnie chyba trzy mi się wkręciły, nie, szczególnie jedna w drugim sezonie. Jeden to jest ten opening od Imagine Dragons, Enemy, a druga to nie pamiętam od kogo, ale ciągle ją śpiewam sobie, jak idę do pracy i się nazywa... Boże, jak ja mogłam zapomnieć? Sucker, tak, Sucker. Boże, uwielbiam tę piosenkę. Wreszcie jakieś niesyntetyczne, głupie rzeczy, tylko prawdziwe gitary, instrumenty, rock and roll, to jest to. A na koniec, co ja myślę o Jinx? Ogólnie mi się ona podoba, że tak powiem, wizualnie, te włosy, te tatuaże i ten. Ona jest dosyć skomplikowaną postacią, bo przez to, że przez coś przeszła, to ma, że tak powiem, schizofrenię i nie jest taka stabilna dosyć psychicznie. I mi się to podoba, jak zostało to ukazane. Bardzo fajnie, tak powiem. No może nie jest to jakaś dobra rzecz, ale no ciekawie, że niby ona jest, niby wszyscy kiedyś myśleli, że ona jest dobra, a tu się okazuje, że jest największym villainem w całym tym uniwersum, mimo że ona jest chyba dosyć młoda, ona ma 16 albo 19 lat. Myślę, że coś takiego. Tak. Z mojej strony to by było na tyle. Tak, ja idę dalej grać w tą grę. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, będę nawalać. Jest nowa mapa na Aramkach. Bardzo mi się podoba właśnie w stylu tego mostu. <laughs> No, dajcie mi znać, czy wyszła mi ta Jinx. I napiszcie w komentarzu, czy wy też gracie w Lola. Jaka jest wasza ulubiona postać, na jakiej pozycji gracie. Czy oglądacie ten serial, co myślicie o tym? Ja zawsze jestem ciekawa waszego zdania. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszonka w następnym. Bye bye!